Dwunasty dzień. Wyjeżdżamy z Molfety. Jedziemy najpierw do San Giovanni Rotondo, do świętego Ojca Pio. Dojechaliśmy do San Giovanni Rotondo, to znaczy do sanktuarium Ojca Pio. Zatrzymaliśmy się w miejscu, gdzie nie wiadomo, czy można się w ogóle zatrzymywać. I nie wiem, czym to się skończy, czy mandatami, czy, czy pozwoleniem, czy tylko jakąś zapłatą. Zobaczymy.
A tam na środku gdzieś się wchodzi, tak?
Wchodzi się tam boczna ta kanała jakaś, myślę, nie wchodzili.
No więc to jest to olbrzymie sanktuarium Ojca Pio.
Myślę, że znajdziemy.
Wchodzimy, bo będziemy mieli tutaj Eucharystię.
Co się stało, Dzidek?
Zobaczymy, co tu mamy, mamy wejść przez te drzwi. Wnętrze potężne, nowoczesne.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Pan z wami. Kapłani Pańscy, błogosławcie Pana, święci pokornego serca, błogosławcie Pana. Drodzy, stajemy przy Jezusie Chrystusie w towarzystwie świętego Ojca Pio z Pietrelciny, znany, sławny, a jednocześnie trudny do naśladowania. Podczas tej mszy świętej zgromadźmy wszystkie intencje, którymi podróżujemy. Stawmy się też w cichości serca przed Panem Bogiem. I każde nasze słowo, a każde słowo ma moc dobra i zła. Niech będzie teraz na uwielbienie Pana Boga, uświęcenie własne dobro bliźniego. Dlatego módlmy się dla nas tu wszystkich o osobistą świętość, którą Jan Paweł, święty Jan Paweł nazwał wysokiej miary zwyczajne życie chrześcijańskie. W małżeństwie, w rodzinie, w domu, w pracy, na rajdzie, w rozmowach, spotkaniu, zarówno rano, jak i wieczorem. Abyśmy byli świadkami Chrystusa. Niech w tym wszystkim pomaga nam święty Ojciec Pio. Módlmy się podczas tej mszy świętej o świętość osobistą dla nas tu zgromadzonych. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy słabi i grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tę Najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem.
Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem
Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Moja wina.
Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, a odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Módlmy się.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty świętego Pio Prezbitera obdarzyłeś szczególną łaską uczestnictwa w krzyżu Twojego Syna i przez jego posługę ukazałeś wspaniałość Twego miłosierdzia. Spraw dzięki jego wstawiennictwu, abyśmy trwale włączeni w cierpienia Chrystusa szczęśliwie doszli do chwały zmartwychwstania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Będzie cisza. Myślę, że to jest coś, co jest cały czas, bez względu na to, czy ja mówię, czy nie mówię. To jest doświadczenie wyboru każdego z nas. Czy chcemy usłyszeć tę ciszę i w tej ciszy tak bardzo ważne słowa, którym jest doświadczenie obecności Boga Stwórcy i Bliźniego. Doświadczenie, które coraz trudniej jest przyjąć na swoje barki, bo to jest ogromne wezwanie do każdego z nas. Zatrzymać się choćby na chwilę i autentycznie usłyszeć ciszę. Pamiętam takie wieczory w domu dziecka, które to wieczory były największymi tęsknotami tych chłopców, którzy z nie, ze swojej winy znaleźli się w najgorszym miejscu dla nich na świecie, daleko od rodziców, daleko od tych, którzy ich zrodzili, którzy dali im życie i w sposób niezrozumiały dla nich znaleźli się daleko od nich. I kiedy zapadł już wieczór, najmłodszy wychowanek, mając trzy i pół lata, nie potrafił zasnąć, nie trzymając za rękę. Musiał trzymać kogoś za rękę, za palec. Dzisiaj bałbym się być w tym miejscu, żeby mnie chłopiec nieletni trzymał za rękę. Zobaczcie, co się dzieje w tym świecie, że świat nie daje nam najmniejszej możliwości zatrzymania, zatrzymania siebie, zatrzymania myśli i doświadczenia istoty swojej, swojego życia, istoty swojego bycia, istoty swojego powołania i sensu życia. Kolejne wieczory chłopcy pytają, czy możemy dla Ciebie zamówić tato? A Absolutnie nie. Chociaż dla księdza, zresztą mówi się ojciec, zakonnik, było to szalenie miłe. Spełnienie marzeń i pragnień mężczyzny i ojca. Czy możemy mówić do księdza po imieniu imieniu? Absolutnie nie. Kolejne pytanie. Czy możemy mówić do księdza na ty? Absolutnie nie. Byłoby to trzykrotne kłamstwo. Trzykrotne kłamstwo, które by nie pozwoliło mnie być księdzem, a i przeżyć do głębi swoją tragedię rodzinną, osobistą i dopiero z tego wyjść na kolejne etapy swojego życia. Drodzy, dlatego też w życiu mężczyzny i kobiety, ojca i matki, kapłana są potrzebne takie chwile, w których usłyszysz absolutnie siebie i odpowiesz na pytanie, kim jesteś. Naprawdę kim jesteś. I kim ma się stawać w sposób absolutnie e, codzienny, minuta po minucie, godzina po godzinie, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku, a nie uciekając. Nie uciekając. Każdy z nas ma swoje ucieczki. E, przepraszam, nie mam czasu, muszę iść. Coś tam muszę dokończyć. Przepraszam, muszę teraz odebrać telefon, bo ktoś do mnie dzwoni. To znowu reklama, ale ktoś do mnie dzwoni. I jestem w stanie być przy sobie i ze sobą, a tym bardziej nie mam możliwości być przy drugim człowieku. Kiedy doświadczamy takiej obecności, jakim jest bycie w sanktuarium świętego Ojca Pio, zobaczmy, jakie ogromne kolejki były do niego do spowiedzi świętej, bo on był. Bo on był kim? Spowiednikiem. Nie kumplem, nie jakimś tam tak zwanym przyjacielem, partnerem albo ktoś, kto nie dba o dobre samopoczucie innych. Był absolutnie tym, kim miał być. Spotkało go z tego powodu wiele trudności i przeciwności z zewnątrz, zarówno od świata, jak i od współbraci, a od Pana Jezusa była jedna nagroda, jaka? Jak myślicie?
Stygmaty.
Cierpienie. Niewyobrażalne cierpienie. Moi drodzy, niewyobrażalne cierpienie. Cierpienie na co dzień, którego nie może się wstydzić.
Jednocześnie wiedział, że jest znakiem dla niego. Moi drodzy, kiedy jesteśmy tutaj do godziny mniej więcej do pierwszej, będziemy mieli czas do pierwszej ruszamy. Jak na razie jest to bardzo dużo czasu, aby choćby na chwilę się zatrzymać. Choćby na chwilę próbować usłyszeć. Jest tu y, polski kapłan, y, w razie czego to gdyby ktoś chciał, mógł go poprosić, aby, y, mam nadzieję, usiadł do kogoś nam, y, gdy będzie taka potrzeba. Ale doświadczenie mężczyzny który, i kobiety, którzy stają w prawdzie przed sobą, jest najtrudniejszym zadaniem i powołaniem, który ma każdy z nas odnaleźć. Każdy z nas ma w tym stanąć. Dlatego pozwólcie, że e, opowiem taką historię, która mnie bardzo mocno uderzyła. Co prawda jest to z rosyjskiego filmu, bodajże jest to historia o opowieść o prawdziwym człowieku. Nie wiem, czy pamiętacie taki film, taka książka, która była kiedyś obowiązkowa. Tam jest takie, są dwie sceny. Ojciec w mundurze, takim porucznikiem, samochodem wyjeżdża na front i zostawia swojego syna. Zostawia. Przepastna rozpacz ojca i syna. Przepastna rozpacz ojca i syna. Po raz pierwszy wtedy widziałem, kiedy oni się pożegnali, kiedy rozpacz kapie z tego ekranu kinowego. Ojciec wraca po niego i bierze go na front. Jest to pytanie, ale ojciec wraca po niego i bierze go na front. I tam jest taka scena, kiedy po raz pierwszy widziałem, że kamera jest ruchoma, nie statyczna, jak to jest na filmach, film bardzo stary. I widać, że ten chłopiec biegnie, to wszystko się rusza, ojciec go nie zostawia. Bierze go w najgorszym niebezpieczeństwie, jakim jest wojna, ale bierze. A druga scena, którą chciałem się z wami podzielić, jest ogromnym doświadczeniem, to to, jak człowiek już będąc w, będąc w obozie jenieckim, zostaje wezwany do komendanta. Pamiętacie to? Kiedy dostaje setkę wódki. Dostaje setkę wódki. I dyskutują, i wypija tą setkę, daje mu w obozie głód, daje mu zagryzkę. Po pierwsze, i zagryzkę. Niemiec daje mu drugą setkę. Otwierają mu się oczy, kiedy on duszkiem wypija drugą setkę i tylko tą zagryzkę powąchał. Dostaje trzecią setkę i szczyptę, szczyptę chleba i Jakieś tam wędliny bierze dla swoich. I po tym wszystkim dostaje bochen chleba i kawał dobrego mięsa, wędliny. I w obozie, w baraku, na prowizorycznej wadze w tym wahadłowie dzieli ten chleb, tę wędlinę dla każdego. Po równym kawałku daje każdemu. Jego droga zachwiana jest między komendantem a barakiem, ale on niesie chleb dla swoich i dzieli się. Opowieść o prawdziwym człowieku. Co prawda radziecki film, ale on kształtował taką moją młodość. Mężczyzna, który potrafi wstawić się w trudach sytuacji i nie zostawić nikogo samego. Nie wydał nic na siebie. Moi drodzy, Eucharystia jest takim byciem, takim doświadczeniem Jezusa Chrystusa, który stał się człowiekiem i zobaczmy, co się dzieje w nim pod ołtarzem. Przebity bok, krew, on dla nas zmartwychwstaje, ale stał się we wszystkim podobny do nas oprócz grzechu. I możemy teraz doświadczyć dzisiaj, w tym szczególnym dla nas miejscu, poniekąd zakończył się już rajd, gdzie mamy obowiązek racji statutu odwiedzać cmentarze. Dzisiaj możemy odwiedzić siebie. Dzisiaj każdy może odwiedzić siebie. Spotkać siebie. Kim jesteś? Czy mówisz do siebie po imieniu? Czy mówisz do siebie ojcze? Czy mienisz się kimś innym? Czy udajesz kogoś innego? Czy tych pytań jest bardzo wiele, ale odpowiedź zawsze jest w sercu. W pewnym czasie Jezus przemówił. Dzisiaj jest ten czas, kiedy autentycznie możemy zacząć Go słuchać. Mamy tę okazję. Tę okazję, której wzywamy świętych, aby oni nam pomogli zatrzymać się. Zatrzymać się. Na trudne pytania nie ma odpowiedzi nie wiem. Nie ma odpowiedzi nie wiem. To jest ucieczka. Nie wiem. Jutro ci dam odpowiedź. Nie wiem. Zatrzymaj się dzisiaj. Drodzy, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, ja was pokrzepię. Weźmijcie na siebie moje jarzmo, tym jarzmem, co jest uwielbienie Pana Boga, uświęcenie was i dobro bliźniego. Każdy na swoim miejscu. Każdy tym, kim ma się stać. Na końcu dnia ktoś się zapyta, kim jestem?
Motocyklista. Kim jesteś? Kapelanem. Kim jesteś? Król, księdzem. To są wszystko bzdury. Kim jesteś? Kim ja jestem? Jaką władzę w moje ręce złożył Bóg? U mnie jest tak. I ja cię rozgrzeszam. I ja udzielam grzech. Już nie mówię Chrystus, tylko ja. Taką władzę dał w sakramencie kapłaństwa. A jaką władzę, jaką piękną służbę w sakramencie małżeństwa, chrztu, bierzmowania, Eucharystii. Kim jesteś? Smętny, że tak powiem, to każdej niedzieli popołudnia jechaliśmy na basen z chłopakami. Byłem tak zmęczony, że niedzielę po południu ledwo żywy, ale basen tyle pomagał. No i y, wszystko było dobrze, dopóki nie przychodziła piękna kobieta albo dziewczyna na basenie. Proszę księdza, proszę księdza. Zawsze wtedy wołali proszę księdza. Nie wołali Miesiu, nie wołali ty, nie wołali tato. Oni chcieli mieć księdza, a nie udawanie rodziny, kumplostwa czy czegokolwiek. Strasznie mi się to podobało, ale pod wodą nie było widać ich czerwieni. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Ojciec Pio słynął z takiej bardzo mocnej ręki, dobrego serca.
Słuchaj spowiedzi świętej i czasami odsyłał niektórych do świętego Michała Archanioła, albo Michała wysłali tutaj. Dlatego też my to samo czynimy. Święty Michale Archaniele,
Wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, aby go pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieski zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą zsądź do piekła. Amen.
Nie jestem znawcą filmów, dlatego też ewangelicznie, kiedy Jezus nauczał, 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 było tam pięć tysięcy mężczyzn, kobiet i jeszcze więcej i, i dzieci, i starców, to co powiedział, dajcie mi jeść. Zadbał o to, zadbał o to. Oni mamy dwa chlebki, mamy tam gdzieś te trzy rybki. Każdy usiąść. Nikogo Chrystus nie zostawił głodnym. Nikogo i nigdy. Czerpmy z tego miejsca i z tego Eucharystii i ze świętości Ojca Pio całymi garściami. Mamy na to czas. A teraz poproszę duszpasterskiego.
Jedziemy w deszczu. Tuż, tuż nad morzem. No tak jedziemy teraz. Ja nie, nie wyobrażam sobie, jak mo- mogą być zmoczeni nasi motocykliści. Ulewa jest. Zjeżdżają.
Zjeżdżamy na, na jakąś stację taką, żeby...
Nie, to nie jest tak.
Nie. Dojechaliśmy do kolejnego miejsca naszego nocnego odpoczynku. Pokażę teraz widok, jaki jest z tego miejsca. No taki sielski, wiejski. W tej chwili są już wszyscy. Będą rozlokowani w trzech domach tutaj. Natomiast tam chcę pokazać ten taki ciemny pas nad zielenią drzew. To Adriatyckie Morze.